Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym programie Face to Face. Jest to drugi program podwójnego Face to Face'u, gdzie dzisiaj moimi gośćmi będzie Darek Lew, Marcin XAYOO Majkut. Witam ciebie.
Witam cię, Ulfi.
Witam ciebie, Marcin.
Cześć.
Asany Popro!
<laughs>
Xayoo! Dawaj!
O kurwa!
Dawaj, Xayoo!
Kur...
Nowa technika! Adzia!
Jest jeden problem, nie? Że tablet mi się zalał, ale dobra. <laughs> To jest nowa technika, rozumiem.
Tak jest, nowa technika, nowy styl pijanego węża przywieziony z Nepalu, także Robert, szykuj się, bo będzie w p***ol.
Dziękuję. Wodę. Dobra.
Chłopaki, zaczynamy standardowo od pytań prawda, fałsz. Pierwsze pójdą do Darka. Jestem bardziej inteligentny od mojego przeciwnika.
No to normalne, to chyba widać, nie?
No, no nie.
<laughs>
Żaden członek XAYOO Industries nie ma ze mną szans.
Dziękuję ci.
E, żaden. A wszyscy w p***ol dostaną.
<laughs> Wszyscy, no dobra.
Wszyscy.
Daro Lew to legenda freak fightów.
Nie, czemu? Legenda nie. Kurwa, no trochę tam się walczy, no ale bez przesady, nie?
Żywa legenda freak fightów.
Bez... Żywa legenda, o, to lepiej pasuje.
Mam więcej chromosomów od Roberta Mańkuta.
Nie, nie, nie. <laughs>
<laughs> Kursy nie oddają moich umiejętności. Uważam, że każdy, kto postawi na moją wygraną, zgarnie fortunę.
Po pierwsze, no ja zawsze jestem underdogiem i to jest takie słabe, ale fajnie, niech tak jest, przynajmniej będzie znowu głośno, nie?
Dobra, lecimy, Marcin, do ciebie. Daro Lew jest dla mnie wyzwaniem.
No, poniekąd na pewno, mentalnym, psychicznym.
A co to, kontuzja czy co?
A to zaraz ci odpowiem, to przejdźmy najpierw do...
A co, to już kurwa się obsrałeś czy jak chuj?
Nie no, spokojnie, Darek.
Bo moi drodzy, XAYOO ma tutaj na ręce
Ale aha, to czekaj, zmieniamy formułę na M M A.
Nie, nie, spokojnie.
Czemu? Ale czemu nie? Ale przecież ty prawdopodobnie miałeś się bić z XAYOO w M M A.
A czemu mamy zmienić?
Czemu się ze mną nie chcesz bić?
z disem, z disem.
A, czy no, sorry, kurwa. Robert, Robert, byś poważny, weź kurwa ze mną walkę w M M A, bo ja muszę rekord naprawiać, chłopie.
No, słucham cię. To w takim razie ty idź wynegocjować to, jak chcesz, Darek.
No.
Pójdź do Rafała.
Ale ty się zgodzisz, ale ty się zgodzisz.
Ja, mo ja mogę się na jednej gali bić i z Norbertem, i potem z tobą. W M M A obie walki.
O.
Nie, no kurwa, ty, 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 ty nie przeżyjesz tej walki ze mną, a...
No ale co, w- co w przypadku, gdyby właśnie Darek wygrał z tobą?
Nie, normalnie róbmy to w M M A, normalnie, kurwa.
Nie no, Darek, słuchaj, to jest mój warunek.
Gościu, lecimy normalnie w M M A, jest groźnie i lecimy w M M A, kurwa.
To jest mój warunek. W M M A mogę wziąć obie walki.
Dawaj, dawaj. Lecimy w M M A, zróbmy to dla ludzi, zróbmy to, kurwa.
Zlituj się nade mną, zlituj się, Darek.
To jest Fame M M A. Fame M M A. Chłopaki się napierdają w K jeden, my się napierdalajmy w M M A.
To nie jest M M A. Wytłumacz Dariuszowi, że to nie jest M M A.
No generalnie sama nazwa pierwsza jest Fame M M A, no ale gale raczej są teraz sygnowane tak jak tutaj jest napisane, Fame.
Ale... Fame M M A. Ale to turniej, ale to chuj z turniejem, lecimy razem w M M A.
Co stoi na przeszkodzie, Marcinie?
Co stoi na przeszkodzie? Przede wszystkim tak, trenowanie zapasów nie sprawia mi żadnej przyjemności. Nie czuję tej formuły, w sensie nie czuję. Szła mi całkiem nieźle jak na początkującego, aczkolwiek, aczkolwiek nie czuję żadnej ekscytacji, nie czuję żadnej ekscytacji praktykując.
No i fajnie, ale w walce to ci jeszcze wyjdzie. To ci kurwa wyjdzie.
a potem egzekwując tę płaszczyznę, także wolałbym się od niej trzymać z daleka. Ja sobie, wiesz, podpisałem waleczkę w K jeden, w wadze Open. To były moje pierwsze słowa, pierwsze zostały zaakceptowane. Nie musiałem w to brnąć dalej, więc...
Robert, Robert, nie pierdol.
Ale widzisz, Darek, ale trzeba było mnie...
Weź, kurwa, weź normalnie być facet. Idź się napierdalać w M M A.
Ja mam wrażenie, że
Wiesz, jak wszyscy by tego chcieli. Zapytaj się czatu, czy nie chcieliby, kurwa, w M M A walki zobaczyć.
jest ankieta, ja zagłosowałem, większość chce K jeden. Na
O, widzisz, Dariusz,
K jeden.
K jeden większość chce.
O kurwa. No to trudno, no jeżeli czat, kurwa, czat, czat go uratował, nie?
M M A to przeszło.
<laughs>
A co do M M A, no to jest tylko jedna waleczka e, na tej gali. <laughs> Czyli jest fame.
No. Czyli skromnie, skromnie.
Jest skromnie, ale...
A mogło być lepiej.
A która z ciekawości, bo nawet nie wiem.
<laughs> Która?
No.
No, zaraz ci powiem.
<laughs>
Która, która, kurwa. Dobra, lecimy dalej, jeszcze prawda fałsz. Pociśniemy u ciebie. Teraz tak, Darek Lew nie pokonałby żadnego członka XAYOO Industries. No, znacznie więcej.
Yy, nie no, nieprawda, absolutnie. No przecież tam rodzynki to by zmiótł z powierzchni ziemi.
Pokonał.
Mam nadzieję, że to się stanie.
Rodzynka. I tego, kurwa, jak mu tam jest, tego, co tak chleje na tych streamach. O, Olszer, Olszar?
<laughs> Olsza, Olsza.
Ten to jest też odklejony, kurwa.
Norman Pasternak jest w M M A. Darek Lew jest idealny do freak fightów, Marcinie. Czy to prawda, czy to fałsz?
Wiesz co, no jakby tak uśrednić jakiegoś freak fightera, to się fajnie nadaje. Walki całkiem popisowe, konferencje również, no ale myślę, że każdy z czegoś szuka innego w ogóle tutaj i to, i to jest w ogóle fajne w tym widowisku. Jakim jest freak fight.
Jasne. I teraz pytanie, które w sumie zakończy chyba jakąkolwiek dywagację o walce z Disem. Dis nie miałby żadnych szans ze mną na tej gali.
Tak, no.
No i szacuneczek, zobaczymy. No jeśli chodzi o tą galę, to wiadomo,
No ale mu się XAYOO po, po tutaj, kurwa, XAYOO, to wiesz, przynajmniej chłopak przynajmniej drukuje na tej drukarce trzy D, czy co on tam, kurwa, robi. E, co tam jeszcze? A ty co ty robisz, ty? Ty to siedzisz przed tymi streamami i, kurwa, nic nie robisz.
No widzisz, Darek.
Godosz i godosz do tego telewizorka i nic poza tym.
A spływa mi więcej od ciebie i od Disa razem wziętych.
A, ale to, ale to...
To się trzeba umieć ustawić, a nie cokolwiek robić.
Ale, ale co ty robisz? Patrz, Disu przynajmniej te drukuje na tej drukarce, kurwa.
W życiu chodzi o to, żeby nic nie robić, a się narobić. Coś się zarobić, prawda, Ulfiku?
XAYOO wychodzi z założenia, że wiesz.
Many, many.
Zobacz, ty kurwa zapierdalasz za Boxdela, chuja z tego masz.
Kurwa.
<laughs> Tyś się nie ustawił na przykład.
<laughs> W sumie rel. <laughs> Marcin, no była walka, nie? Disa z Darkiem. I czy ty uważasz, czy ta wygrana Darka to były umiejętności czy szczęście?
No. Wiesz co, no nie chciałbym na pewno Dariusza y, y, tutaj obrazić, no ale po prostu Dis się okazał bardziej upośledzony być. Y, ale nie, nie dał szansy Darkowi się, że tak powiem, wykazać w jego najlepszej płaszczyźnie, czyli właśnie w parterze, a konkretnie w upadaniu. Y, no bo oglądałem tę walkę dzisiaj rano, Dis nie zadał ani jednego celnego ciosu.
No bo Dis od razu wyrwał i był podłączony.
Więc, no kurczę, nie wiadomo, co by się stało, gdyby huknął.
Ale, ale Robert, Robert, twoje walki są tak słabe. Czy ty widziałeś twoje walki?
Widziałem, no.
Kurwa, powiedz mi, ciebie by przecież Nitro napierdolił. Jakby mu tam łeb nie pękła, to on by ci napierdolił.
Ale on mia-, on, ale on miał walkę z Nitro.
Bez kitu. On dobrze walczył. Tobie by Nitro napierdolił. Gdyby mu łeb nie pękła, to tobie by najebał Nitro, ty.
No tak. Generalnie wszyscy, gdyby nie przegrali, to by wygrali ze mną. Tak, tak, Darek.
Rafonik, moim zdaniem, super się pokazał, kurwa. Tylko że oni z tym kepelem mają coś nie tak i, kurwa, psychika im jebła.
U ciebie jest w porządku, Darek.
No Darku, a ty myślisz, bo
U mnie jest bardzo w porządku.
Ale to właśnie o to chodzi.
Ta, to,
Ja szukam wyzwań, Dariusz. Cieszę się, że mogłem natrafić akurat na ciebie.
to jesteś, e, e, moje dwadzieścia procent cię zmiecie, kurwa, z ringu.
Że federacja mi dała szansę się sprawdzić z weteranem sportu walk.
dwadzieścia, piętnaście procent byłem, kurwa, odblokowany na piętnaście procent. Teraz jestem na dwadzieścia procent. Jesteś, kurwa, zmieciony z ringu.
No, no dobra, Dariusz,
Nie
ja jestem
dobra.
będziecie tam.
ciekaw, jak będzie stuwa.
Nie będziecie tam.
Dobra, dobra, kurwa, Darek, daj mi spokój, proszę cię.
Zobaczysz. Zobaczysz. Na pewno mu napierdolę, to nie ma o czym gadać. No bo chłopak coś umie, ale, ale dla mnie to jest, kurwa, to jest pryszcz.
Dobra, Darek, to dawaj, dawaj jakiś zakład zrobimy.
Pryszcz.
Darek, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt koła ode mnie, że walka nie wyjdzie poza pierwszą rundę.
Pryszcz. Powiem ci tak, e, pieniądze nie są ważne.
<laughs> No dobra, no.
Nawet, nawet, to, mówił, nawet to mówiłem z, z Filipkiem, tak Filipek tu był, że żadnych zakładów mnie to nie przechodzi w ogóle.
No.
Żadne zakłady.
Dobra, dobra, to chuj w ten zakład, jeżeli chodzi o pieniążki, ale jeżeli walka nie wyjdzie poza pierwszą rundę, oczywiście na moją korzyść, to wystąpisz na bitej śmietance na rodzynków.
Żadne zakłady.
Jeden kontra czterech.
Ale kurwa, te, te zasięgi są tam fuj słabe, ty. sto osiemdziesiąt koła, a M, Speluna M M A miała więcej te, no kurde, hopie.
Wolfik, pomóż mi, proszę cię.
No kurwa, myślę, że
Dobra, zas-, zastanowię się, zastanowię się, przejrzę jeszcze raz, może mi się coś tam wyostrzy, bo jak takie słabe liczby
liczby, liczby się mogły pojebać, no.
Człowieku, tam był Wojtek Gola, sam osobiście na tej gali.
będą...
To, to tak naprawdę bita śmietanka się udała dzięki Wojtkowi, no.
No,
No nie da się tego ukryć.
No na pewno, no na pewno.
no tak.
Także Speluna górą, nie? To kaman, to wszystko to samo, kuźwa.
Powiem ci, że mam, mam artefakt kolejny poprzedniego rywala Dariusza, bo właśnie oglądałem ci też dzisiaj face to face'a.
Ty, ale co to, co to? Co z tą ręką, ty?
Yy, no zaraz ci powiem, Darek. W każdym razie okazuje się, że na face to face'ie Darka z Norbertem, no Dis też miał stabilizator na nadgarstek, nie? Więc,
No właśnie, właśnie,
No.
więc, więc może jakaś, może jakaś klątwa z Nepalu już została rzucona znowu na mnie.
właśnie. Takie jakieś... Takie jakieś, widzę tu jakieś podobieństwo. Właśnie też mnie to martwiło, bo ty <laughs> też, kurwa, siedział z takim właśnie czymś.
No, ale spokojnie, Darek, nie, nie, to po prostu przeciążyłem. No moja głupota, ale będzie dobrze. To normalnie zawalczymy.
Ale do walki będzie
Czyli będzie dobrze do walki.
Tak, nawet jakby coś się stało, to im nie powiem i wyjdę.
To do jed-, z jedną ręką wyjdziesz.
blo-, blokadka i elo, nie?
Z jedną ręką wyjdziesz.
No nawet, no.
Byle nie było tłumaczenia, że tam później ręka nie pykła albo coś, bo wiesz co chodzi.
Trzymaj sobie ten.
O ja pierdolę.
Proszę, wiesz.
Chłop na mnie wylewa wodę, ja nie mogę sobie jarać, ty.
<laughs> Czym ci najbardziej zawiniło XAYOO INDUSTRIES? Bo ty wrzucasz tweety na nich, nie? Tak w chuj dużo ich było.
No.
Na Cage'u, że przerabialiśmy. Czym oni ci zawinili, że ty tak wjeżdżasz w tych rodzynków?
Kuźwa, ty, jakiś, co to był, Olsza czy Ol, jak on tam było, Ol, Ol, bo, no bo ja ich nie znam, nie, bo to jest to młode chłopaki, kurwa, nie znam, jego nie znam, wiesz, tych, tych, ale tam mi pisze na Twitterze, że jakiś żul, że, że, że ja jestem, kurwa, żulem.
Olszer.
No to czy on wie, co to jest żul? Jak on kurwa chleje non stop na tych streamach? Gorzej niż ten, on wygląda gorzej niż ten guzik kurwa na urzędniczej, ty.
Ty, a powiedz mi, Darek, jak się nazywa twój profil na Twitterze?
Daro Lew.
No nie, Lew Daro akurat.
No Lew Daro, no to to samo.
Nie no, wiesz, sprawdzałem, czy w ogóle wiesz, jak się nazywa twoje konto, bo nie posądzałem cię o prowadzenie tego profilu, mówiąc szczerze. Ale okej, wierzę ci, wierzę ci.
Darek w wywiadzie powiedział, że jeśli będziesz mówił, że jest jakiś taki czy schoroszczy, to cię będzie musiał utemperować. I powiedz mi, czy w ogóle takie słowa by ci przyszły na język?
Na razie, na razie, na razie czegoś takiego nie słyszałem, bo tam te, ci wcześniejsi kurwa oponenci, to oni tam rzucali takimi hasłami. Ale fajnie, fajnie, podoba mi się to, jest chłopak kulturalny, ale no trzeba, trzeba zrobić tą walkę dla ludzi, trzeba go zlać i tyle, no ale tak jak mówię, no jest, na razie jest okej.
Ale przy, przyszły, przyszłyby ci w ogóle takie słowa na język?
Walka.
O Darku?
Słuchaj, może w jakimś humorystycznym kontekście tak, ale przecież to jest bardzo sympatyczny gościu. No co ja bym, jak ja mogę
No bo... <laughs>
No i przynajmniej jeden synek porządny, że taki
patrzeć mu w oczy i go zwyzywać?
No.
widać, że, widać, że szacuneczek jest i to mi się podoba. Nie wszystko w tym fejmie musi być takie ostre. Tu nie ma między nami żadnej spiny, bo to już od razu, no to kurwa ja go nie znam, no co będę sztuczne dymy robić, kurwa, jak nie znam gościa, kurwa, w życiu go na oczy nie widziałem tam, kurwa, tyle co we fejmie, no to nie wiem, co mogę o nim powiedzieć, kurwa.
Mhm.
No jest, gościu jest jaki jest, ale walkę mamy niestety ze sobą, niestety dla ciebie oczywiście, bo stety dla mnie. Także no, będziesz musiał, będziesz musiał, będziesz musiał, będziesz musiał poczuć tą kurwa technikę czerwonego węża, ale tą drugą technikę pijanego węża to uuu.
No niestety dla mnie, bo, bo mi zabrałeś tak, okradłeś mi tak z miliona złotych około.
Dopiero poznasz. Marcin jest znany mocno, że on jest taki, wiesz, satyryczny i tak dalej, to sobie podkręci.
No, no.
Więc ja bym poprosił o odpalenie shota numer dwa.
Już wiecie, może nie wszyscy wiedzą, będę się bił na gali F M dwadzieścia z Dariuszem Kaźmierczukiem, znanym także jako Daro Lew. W pełni pełnosprawny przeciwnik, następny do kolekcji. No co no, miałem się bić, jak wiecie, już pewnie z y, Norbertem, ale dostał w pizdę i ani go federacja już nie chce, ani on sam się nie chce poniżać y, dalej, więc ta walka została odwołana.
Pełni sprawny przeciwnik. No i powiedz mi,
No i wypisz, wymaluj przecież.
No i dobra, no i a co mam się wkurwiać na niego?
było to... No bo powiedziałeś, że wiesz, że będziesz temperował takie, bo to było widać, że to takie powiedziane.
Słuchaj, słuchaj, w żarcie, no, no ale to dobra, ale to kurwa te żarty to są takie, tak jak mówię, no wszyscy żartują, wszyscy się śmieją.
No, no.
W klatce będzie wyjaśnienie, tak jak ci mówię, że to kurwa żarty się kończą, fajnie teraz jest śmiesznie, elegancko, ale i tak przychodzi do tego, że musimy wyjść do tej klatki i musimy się napierdalać, ale twoja sława po tej walce się skończy. To speluna was przebiła, to po tej walce już będzie knockout.
Nie tak, kurwa.
To totalny, totalny, totalny.
Ta nie wychodzę do tej walki w takim razie.
A ty, ty się, Darek, uważasz za większego twórcę niż Marcin?
Nie no, słuchaj, to jest dla mnie no name.
Ale to nie jest, że to jest no name w tym sensie, że wiesz, że chodzi o to, że ja nie znam go, no kurwa, jakby mi ktoś wcześniej się zapytał, kto to jest XAYOO, no to ja nie wiem, no nie, nie pytajcie mnie o XAYOO, o Roberta, bo ja go nie znam, nie znam tego gościa.
To, to, in... to człowiek z innych czasów przecież. A jakich masz idoli na przykład, Darek?
No. Tak samo jak Disa, także wiesz.
Jak mogę zapytać, jakich masz idoli, Darek?
Ale w czym dokładnie?
No generalnie, tak życiowo.
No, samych sportowych. Samych sportowych.
Kogo? Kogo na przykład?
Khabiba na przykład.
Khabib.
Khabib.
A ja mam pytanie do ciebie, Darku.
No.
Dlaczego Marcina nazywasz akurat Robertem Mańkutem? Bo ty powiedziałeś, że to zajebiście brzmi i tak dalej, ale czemu Robert?
Wiesz co, tak sobie kurwa przemyślałem i mówię, Robert Kubica, nie? Tak mi się skojarzył. Robert Kubica, Robert Kubica. Trochę jest do niego podobny.
No jedna ręka.
Mają, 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 rozumiesz, te czoło takie odkryte. Tam by nawet i nie jeden Dreamliner mógł wylądować. <laughs> Także tak mi się, <laughs> tak mi się to skojarzyło. No może dlatego, no. Może dlatego. Także.
No słuchaj, wielki człowiek z osiągnięciami, nie ma wstydu. Mogę być i Robert w takim razie.
No nawet mogę jemu najebać, Kubicy jakby coś nie pasowało.
Masz gościa jakiegoś, który jest w fejmie, którego ty byś nie najebał?
Eee, nie, wszystkich najebie.
To jest pewność siebie.
Teraz dwadzieścia procent wlatuje i jest.
Darek się sam najebał nawet, jak widziałeś.
No, dwadzieścia procent teraz, słuchajcie, odblokowany jestem, także nie ma, nie ma zmiłuj się.
Siema, siema, Patryk z, z Polski.
Siema, Patryk z Polski, co tam?
Siema.
Daro, top pięć zawodników według ciebie, tak, taka najsilniejsza, z fejmu oczywiście.
Daro Lew, Daro Lew, Daro Lew, Daro Lew i Daro Lew. Dziękuję.
<laughs> Myślałem, że będzie jeszcze Lew Daro, Dariusz Kaźmierczuk, <laughs> Kaźmierczuk Dariusz.
No i do, do Ksaja to samo pytanie, jak można.
Ta, piątka najlepszych.
Tylko no ciężko jest to rozgraniczać, no bo już w fejmie są przyszli freak fighterzy i byli zawodnicy i pewnie aktywni zawodnicy.
Ale też nie patrzmy na tych właśnie, co przyszli z K S W, z, dokładnie, no popatrzmy t-, tak stricte na friki, nie?
Sportowych?
No to jeżeli freakiem dalej jest pewnie Paweł Tyburski, no to myślę, że jestem w topce.
Myślę, że jest.
Yy, a oprócz tego ja tak do końca nie kojarzę, no ale z tego turnieju chociażby, no co, pewnie Ferrari jest mocny, pewnie Polak jest mocny.
Na siebie nie stawiasz?
Jest Piotrek, Paweł Tyburski, jest
Siebie nie stawiasz?
Ja w K jeden? Nie no, w K jeden mógł, mógłbym się podjąć, nie?
Kasjusz.
Ale popatrzę na każdą płaszczyznę jednak. Ja w ogóle chętnie bym może w tym turnieju spróbował swoich sił, no ale nie moja waga, jak się okazało i trochę za późno, bo miałem mieć tą
<laughs>
No tak dwie bańki przytulić, każdy by chciał, nie?
walkę. Fajnie by było, nie? Tylko to tam jeszcze trzeba wygrać. To jest problem. No i
Gorzej jak wyjdziesz, zostajesz w pierwszej wpierdol i tak, kurwa. No Darek, bo ty wspomniałeś o wygranej, ale żeby wygrać, trzeba trenować, a wszyscy raczej wiedzą, że ty siedzisz w Anglii. Powiedz mi właśnie, jak to teraz wygląda z twoim mieszkaniem?
No właśnie, no, no, no właśnie się zmieniło, bo teraz do tej walki, do poprzedniej to właśnie trenowałem w Polsce i teraz jest tak samo. Robię przygotowania w klasztorze. Ty wiesz, że są gdzie.
No, no, no.
Także tak jak mówię, kurwa, jestem zamknięty na treningu i w domu, i na treningu i w domu, także e, no, no ludzie się mogą zdziwić, no ale to będzie, będzie masakra, no, będzie masakra i tyle.
Czujesz strach?
Czy ty...
Gdzie tam, kurwa?
<laughs> To jak to, nie czujesz strachu?
Będzie, będzie Daro, Daro zruchany będzie w klatce.
No, no.
O, widzisz?
No ale zobacz, że to ręka no, nie domaga, przeziębiony byłem ostatnie dwa tygodnie. Tu mi w, w płaszczyznę zmienili.
Nie, a już nie tłumacz się już, nie tłumacz, nie tłumacz się, nie tłumacz się, nie tłumacz się, nie tłumacz się, nie tłumacz.
Nie, daj spokój, Darek, wszystko jest bez sensu, kurwa. Pizdy to jest, czemu co ja tu robię?
Nie, mamy kolejnego widza na linii. Halo, halo?
Ty już nie masz pytań, że ich tak, kurwa, bierzesz cały czas?
Halo, halo.
Ale to oni mi wpuszczają.
O!
Halo, halo. Cześć, jak masz na imię i skąd do nas dzwonisz?
Siema, to Wronek za chwilę wchodzi dopiero.
Y, Dominik. I mam,
Cześć Dominik.
Cześć, Dominik.
Cześć.
mam pytanie do XAYOO.
Siema, Dominik, co tam?
Y, co myślisz o Marconiu?
O Marconiu? Ciekawe podejście do freak fightów. Znowuż y, podobne się pod to, co mówiłem wcześniej. Każdy szuka czegoś innego. Myślę, że to, co robi Natan Marcoń, dla wielu jest atrakcyjne. Dla wielu nie, ale nawet dla tych, dla których to nie jest atrakcyjne i takich to przyciąga przed odbiorniki, więc y, działa na korzyść y, federacji, w których się pojawia. Ile w tym jest gry aktorskiej, ile w tym jest Natana Marconia, nie do końca mnie obchodzi, bo wszystko, co widzę przed odbiornikiem, a jak człowieka nie znam, to biorę to za show yy, i nie do końca się w to wczuwam.
Dobra, dzięki. I do Daro Lwa też mam pytanie. Y, czy uważasz, że wygrasz z XAYOO? Jakby czy jesteś tak w stu procentach pewny tego?
Tak, jestem pewny w stu procentach, no, bez problemu.
No już goni po PaySafe Carda do
Będzie, będzie zwycięstwo.
na bookmacherkę.
Dobra, dzięki.
Spoko.
<laughs> Dzięki bardzo, trzymaj się, miłego wieczorku.
Dzięki.
Trzymaj się, Dominik Michferi.
Marcinie, była taka sytuacja, co myślisz o Natanie Marconiu? A ja jestem ciekawy, co ty myślisz o wpisach Darka właśnie na twoją grupę XAYOO Industries. Kurwa, który to który z czema walczy, czy jaki chuj? To jest pierwszy screen.
Ty, ale ty prowadziłeś ten program przecież tak.
No tak, ale nie było Darka, więc jestem...
No i, no ale przecież był na telefonie, rozmawialiśmy o tym.
Ale...
Powiedziałem, że mu wystawię, kurwa, ich na pożarcie, bardzo
No tak było.
No dobra, kurwa, panowie, no tak jakby...
chętnie. Słuchaj, jak, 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 ja,
Jest mało kontentu z wami dwoma, kurwa.
Ty, ale który to który, bo już kurwa tak...
jak ja ich pobiję, to się będzie, że się nad nimi
Ty, ale...
Który to...
znęcam.
Ty, ale który?
O, to pytanie do ciebie.
Ty, ale który?
Którego rodzynka ty byś najebał najbardziej z tej trójki, która się ci teraz wyświetla? Z jednym się bijesz, więc z tych dwóch w sumie.
To wszystkich kurwa rodzynków.
Który to ja z tych trzech?
Wszystkich kurwa. No właśnie powiedz mi kurwa, który to który?
Który, który to XAYOO?
Ten chyba u góry to jest rodzynek, nie? Ten w tych y, wielkich okularach.
Że ja?
Nie, ten kurwa, jak mu tam?
Ten rodzynek.
Rodzynek.
Który?
Ten od ziarenka.
Ten, ten u góry?
No. A to, a to, to z ziarenka to, to ty powiedziałeś.
Nie, to nie ten.
<laughs> Ja mówię tak grzecznie, rodzynek. Na pewno nie te rodzynki zjada, nie, nie z drzewa na pewno, no.
No nietypowa dieta, no.
No dobra.
To...
No jest to... Ale to, to jest real historia?
Nie wiem, kurwa, daj mi spokój.
Kurwa, z ziarenkiem.
Nie znam tego człowieka. Oho.
O właśnie.
<laughs> I tu masz właśnie <laughs> pana ziarenko. I teraz tak, raz na siłownię poszedł i myśli, że zajebisty fighter. Ja pierdolę ludzie.
No bo, no bo, no.
Ostro o Romanie Boskim.
No bo, no bo zrobił sobie na siłowni i wielki fighter, no to, no zobacz jak on, no ale zobacz jak on wygląda, kurwa, no to wielki fighter.
Ale to co, to jak ktoś chodzi na siłownię i se... Ale to czekaj, to jak ktoś chodzi na siłownię...
Ale czy on wygląda na fightera w tym momencie?
O Jezu, raz zjadł ziarenko i od razu gównojad.
No nie, ale... <laughs> Ale to jak ktoś chodzi, wiesz, na siłownię, no to co, to od razu fighter to jest?
<laughs>
No jak? No to, to tak wygląda, <laughs> kurwa fighter. No jak pisze do mnie takie rzeczy, chociaż nie wiem, czy to nie jest ten e, przydupa z jego, który się zgodził ze mną na walkę, ty.
No.
To jest chyba ten.
To wszyscy się zgodzili.
Wszyscy się zgodzili?
Ta, tamten, co go wymieniałeś, że to niby rodzynek na poprzednim screenie, to on cię od Julii wyzywa cały czas właśnie. Już mu dałem reprymendę, bo to bardzo niemiło robi. No ale
Czyli o, jego, jego mi dacie jako pierwszego.
on jest ewidentnie cięty.
Tego rodzynka, tego
<laughs>
Tak jest.
rodzynka jako pierwszego.
Rodzynek jako pierwszy wchodzi.
Jako pierwszy, pierwszy wychodzi, kurwa.
Dobra, na sam koniec jeszcze sprawdźmy umiejętności, tak jakby Darka, które ty ocenisz. Jak ty je oceniasz?
Na czerwony worek. Jedziesz, jedziesz, dawaj.
Nie no, kurwa, smasze te worki zostały. No lepiej się pokazało od Disa, tak czy siak. No ale ja myślę, że postawię większy opór. Także wiesz, fajnie to wszystko wygląda, w sensie czy fajnie. No nie ma tam jakiegoś dynamitu.
Trening, trening jest tylko treningiem, nie?
Nie ma tam jakiegoś dynamitu, to tylko trening w końcu. Może, może być też tak, wiesz.
Darek, jest dynamit czy nie ma?
Pamiętaj, że u Darka nigdy nie wiadomo,
Z, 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 zapytajcie się Disa najlepiej, kurwa, czy jest dynamit.
nie, nie wiadomo czy ten, czy to jest gra aktorska u Darka, nie? On wszystko to, to może być zaplanowane. Jak się pokaże źle,
Czat napisał, że chwilę pobiłeś i się zmęczyłeś.
Ale jestem ciekawy, ale jestem ciekawy, co ty będziesz gadał po walce, ty.
to może nic, nie?
Co ty będziesz gadał po walce, kurwa.
No ale w przypadku porażki, to uważasz, że jest to wstyd przegrać z Darkiem?
Może nic. Zależy w jakim stylu pewnie, nie? Wiesz, no jeżeli faktycznie się okaże tak, że Darek y, wszystkie bariery w swoim umyśle odblokował i będzie się bił, kurwa, jak Khabib, no to nie wstyd przegrać.
Ale Robert, Robert,
Jeżeli, jeżeli przegram z Darkiem takim, jaki się pokazał na przykład w walce, nie wiem, z Natanem Marconiem czy z Filipkiem, no z Filipkiem jeszcze było tam w miarę okej, e, no to jest to wstyd, nie?
Mhm.
E,
z Filipkiem to mnie sędzia nie dopuścił, a gdyby był fajny sędzia, to bym się napierdalał z nim dalej. I nie wiadomo, jakby było.
no ale przecież, no to wtedy, wtedy chyba ten, y, sorry, <laughs> no bo na moją połowę go dałeś, kurwa.
No ale dobra, no, nie, nie odbierajmy Filipkowi to, co jego. Nie zabieraj mi kubka, ty, co ci się dzieje? Ty? No ale kurwa, zabierasz mi kubek, a to nie jest twój.
Nie możesz tak przestrzeni zabierać. No, no tak, ja widziałem tam, że chciałeś odpalić swojego dziewięciogoniastego po drugim knockdownie. Pijanego mistrza, już tam najebany stałeś po Filipku.
No, no.
No ale no nie dopuścił cię właśnie z tego powodu, Darek. No. Miałeś już, miałeś już pusty wzrok i nie trzymałeś się stabilnie na nogach.
Z jakiego powodu? Coś ty tam kurwa był, że ty wiesz, jaki miałem wzrok?
Oglądałem dzisiaj te walki.
No i coś ty kurwa mój wzrok widział, czy, czy, czy jak?
No tak, bo była kamera na twój wzrok, Darek, no.
Przecież to jest niemożliwe. To jest kurwa niemożliwe, że aż tak dokładnie kurwa analizujesz, ja pierdolę.
A może się... Może się, kurwa, jednak yy, ten...
Wycofiesz.
Nie, nie wycofam.
A, a ty, ale ty nie miałeś pustego wzroku w walce z Michałem na koniec?
Nie no, na koniec pewnie tak, no.
Wiesz.
A myślisz, że Michał jest lepszy od, od Darka?
To ja myślę, że to by trzeba było sprawdzić kiedyś w walce. Tak jak Darek w gazie. <laughs> Ciężko to określić.
Chciałem powiedzieć Darkowi, czemu nie został dopuszczony do walki. To czy ja miałem pusty wzrok, nie ma znaczenia, Wolfie.
Rozumiem.
Rozumiesz?
Zobaczymy, jak będzie w waszej walce, panowie. Sprawdźmy wasze warunki fizyczne.
A czy ty byś dopuścił, dopuścił mnie w tej walce?
Absolutnie.
Nie.
No nie, no nie, nie trzymałeś się na nogach, Darek. A co myślisz, że gdybyś stał po drugim knockdownie, to Filipek byłby smashed?
A, a na czym się trzymałem? Na rękach, kurwa, czy na czym się miałem trzymać?
Ale byłby smashed?
Na czym się miałem trzymać? Na rękach?
Słuchaj, no nie wiem, no już siła woli tam grała rolę.
Dobra.
Dobra, sprawdźmy wasze, panowie, warunki fizyczne.
Dalajmy stąd. Ale no chyba nie, powinien być jak w pozycji walki.
Xayoo ciut wyższy. <laughs> Nie no, my...
Tak stoimy jak debile trochę. No dobra.
Jak, jak chcecie, stańcie. Moi drodzy, jeśli chodzi o to zestawienie, możecie je zobaczyć na żywo, kupując bilety na fame kropka t v. dziesiątego luty, gala Fame dwadzieścia. Zostało naprawdę niewiele biletów, więc zachęcam was do kupienia i zobaczenia tego widowiska na żywo. K jeden, małe rękawice, waga open. O!
No dawaj, dawaj, dawaj.
Podejdźcie jeszcze bliżej, podejdźcie bliżej do siebie, Darek, i spójrzcie sobie w oczy głęboko. Ejo. Widzisz, Darek jest spokojny. O!
Dariusz, Dariusz, nie zaczynaj.
<laughs>
Chcemy, żeby doszło do walki, prawda?
Dwóch potężnych wojowników. Jeden włodarz, drugi potężny, posiadający techniki z Nepalu. Czerwonego węża i pijanego węża. O, zbita piątka, czy jednak nie?
Ach, chuj stał.
<laughs> Dziękuję wam bardzo. Dziękuję wam bardzo, panowie, za tego face to face'a. Więcej na konferencji oczywiście.
Adzia!
Dziękuję ci bardzo, Marcinie.
Ach, dziękuję, dziękuję.
Dziękuję, dziękuję.
Dziękuję.
O, o, nie,
Po walce, po walce się będziemy.
Dobra, dobra.
Po walce.
Dziękuję za świetną ochronę.
nie podanie wity.
Za pyszną wodę również dziękuję.
<laughs> No i nic, moi drodzy, nie, pozos- nie pozostało mi nic innego, jak zaprosić do mnie drugą parę.